Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma wieczorem i ze stacji W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M w Chicago czwartego kwietnia w programie Radiowe Tajemnice Świata kłania się pięknie Barbara Choroszy. Witam słuchaczy zarówno w naszej metropolii chicagowskiej, jak również w zasięgu internetowym. I co dzisiaj w programie powiem już za chwilę, ponieważ pozostaniemy sobie dalej w słowach przekazów już z zapisów archiwalnym w naszym przypomnieniu czy przypominaniu sobie przed finałem misji tego, co istotne i co jeszcze może wiele rozjaśnić dla Państwa, którzy być może systematycznie nie nadążali za projektem misji ratowania ziemi i ludzi w Egipcie. Numer do studia siedem zero osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Numer do biura w programu jest siedem siedem trzy sześć dwa pięć czternaście zero dziewięć i mój adres elektroniczny barbara choroszy at yahoo kropka com. Przypominam Państwu, że naszego radia można słuchać na żywo w sieci elektronicznej pod adresem w w w kropka w p n a czternaście dziewięćdziesiąt a m kropka com, jak również w dowolnym czasie w zapisie archiwalnym audycji na kilku stronach, z tym, że w tej chwili ciągle jeszcze strona radiowa jest w trakcie restrukturyzacji. Najnowszy system Mozilla nie za bardzo się sprawdził, aby akurat w tych przekazach pomóc Państwu w odsłuchiwaniu, dlatego też zostanie zrobione coś, co przywróci tą niedawną formę wygodnego odsłuchiwania. Również Państwa zapraszamy na stronę Misji Faraon, gdzie również znajduje się link, na którym możecie Państwo znaleźć dostęp do wszystkich archiwalnych zapisów programów. Jeszcze chciałam Państwu przypomnieć strony internetowe pani Lucyny Łobos, Lucyna Łobos Brown, czy Lucyna Lobos Brown kropka p l po polsku i com w języku angielskim oraz strony w w w kropka giza map kropka p l slash również można słuchać po angielsku z końcówką com. Numer do Biura Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World jest bezpośredni do pani Marii Michałek siedem siedem trzy czterysta szesnaście trzydzieści trzy zero dziewięć albo e-mail m michalek sześćdziesiąt sześć at yahoo kropka Com. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, będziemy sobie dalej za chwilę podążać słowami przekazów otrzymywanych od duchowego opiekuna Ziemi przez panią Lucynę Łobos-Brown od roku dwutysięcznego. W obszernych fragmentach dotyczących misji ratowania Ziemi, yy, z pominięciem oczywiście pytań dodatkowych, które możecie Państwo mieć do nich dostęp, udając się na strony, gdzie w zapisach zarówno pisemnych, jak i dźwiękowych znajdują się wszystkie słowa przekazów. My będziemy się koncentrować już w tej chwili do końca li tylko tymi fragmentami, które dotyczą misji ratowania Ziemi. Osoby zainteresowane tymi partiami przekazów, które dotyczyły zdrowia, filozofii istnienia i wielu innych pytań i odpowiedzi, które znajdują się w tych sesjach, odsyłamy na nasze strony. Przypomnę raz jeszcze mission pharaoh kropka com, Lucyna Lobos Brown kropka p l i giza map kropka p l. Oczywiście na początku zawsze w w w kropka trzy w. I powrócimy sobie do przekazów, które w naszym rozumieniu jeszcze mogą otworzyć serca wielu ludzi i umysły państwa będących w zasięgu naszej komunikacji już, można powiedzieć, tuż przed wielkim finałem. I jeszcze chciałam zwrócić Państwa uwagę na jeden link do księgarni, która w Polsce, księgarni internetowej, która również uczyniła dostępnymi po polskich cenach, czyli jeszcze bardziej dostępne dla Państwa będących po drugiej stronie oceanu, wszystkie, yy, wszystkie zapisy dźwiękowe przekazów pani Lucyny Łobos w w w kropka księgarnia szkolna kropka net kropka p l. Na naszych stronach znajdują się linki do tej księgarni, więc również bez problemu Państwo odnajdziecie ją. Teraz już przechodzimy sobie do informacji, dzięki którym możemy się słyszeć i przygotowanej na dzisiejszy wieczór porcji przekazów. I tak pozostanie już do końca, dopóki nie dojdziemy sobie do dni dzisiejszych, które najpewniej pokryją się z finałem misji. Już za chwilę przejdziemy sobie do słów przekazów. Ja tymczasem pragnę Państwa zaprosić w imieniu pani Lucyny Łobos do Centrum Masażu przy pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt pięć North Milwaukee na masaże oraz terapie lecznicze, na głęboki masaż limfatyczny, masaż sportowy oraz terapię czaszkowo-krzyżową. Szczególnie pani Lucyna poleca obecnie terapie przeciwbólowe, bardzo skuteczne. A także możecie Państwo skorzystać z pobytu pani Lucyny Łobos w Chicago, z prywatnej sesji channelingu.
W sprawach osobistych, takich jak sprawy zdrowotne, zawodowe, życiowe i nie tylko, również w dużo szerszym aspekcie, nawet filozoficznym i dotykającym sensu życia i istnienia. Proszę dzwonić bezpośrednio do pani Lucyny pod numer telefonu siedem siedem trzy dziewięćset pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięćset pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt sześćdziesiąt. I jeszcze króciutko przypomnę Państwu numer telefonu do U S A Vein Clinics, specjalnie uruchomioną linię dla polskich pacjentów. Oto ten telefon osiemset osiemdziesiąt osiem sześćset trzydzieści pięć dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy. Dla Państwa, którzy czują, że potrzebują pomocy, jeśli chodzi o choroby żylaków, problemy niewydolności żylnej, proszę dzwonić do U S A Vein Clinics pod ten oto telefon jeden osiemset osiemdziesiąt osiem. Linia telefoniczna specjalnie uruchomiona dla polskich pacjentów sześćset trzydzieści pięć dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy. Dalej poruszamy się w przekazach z roku dwa tysiące trzeciego. Kolejne fragmenty sesji channelingu telepatycznego z Lucyną Łobos, przez którą na pytania w tych sesjach zarówno prywatnych, jak to się mówi, roboczych, jak również otwartych odpowiada istota duchowa, duchowy opiekun Ziemi ENKI. Samuelu ENKI, czy możesz powiedzieć nam, jak wygląda życie na planecie Ashun w konstelacji Oriona? Samuel. Trudno jest to określić słowami. Trudno jest mi znaleźć odpowiednie słowa i odpowiednie miejsce na Ziemi, które by przedstawić obraz tego mogło, jakie jest życie na tej drugiej Ziemi. Jest doskonałe, czysta planeta, szczęśliwi ludzie. Ludzie żyją w przyjaźni ze zwierzętami. Jest to tak, jak było w planie, zanim nastąpiło tyle zamieszania na Ziemi. Rajska planeta. I taką samą planetę chcemy stworzyć tu, na tej Ziemi, na której wy żyjecie. Nie ma chorób, ludzie żyją zdrowo, a odchodzą, czyli inaczej opuszczają swoje ciało wtedy, kiedy mają na to ochotę albo chcą zmienić swoją powłokę.
Inaczej pochodzą, podchodzą do umierania. Tak naprawdę na tej drugiej ziemi pojęcie umierania jest pojęciem nieznanym. Trudno, trudno mi znaleźć odpowiednie słowa, jak tam jest. Pytanie. Czy jest to możliwe, aby osoby powiadomione o misji ratowania Ziemi otrzymały od Ciebie jakiś znak potwierdzający? Samuel Enki. Osoby, które otrzymały informacje, usłyszały o piramidzie, otrzymają znaki. Mogę Tobie zaręczyć. Nasza cierpliwość też ma swoje granice. Potrafimy potrząsnąć, nie zabierając życia. I tak chyba trzeba będzie postąpić już z wieloma istotami, które usłyszały o piramidzie i o faraonie. Słucham. Co możemy jeszcze zrobić dla misji ratowania Ziemi? Robicie bardzo dużo i jestem z was bardzo dumny i będziemy was chronić. Gdyby przypadkiem jakieś niepowołane duszyczki chciały przeszkodzić wam na tej drodze. Czyńcie tak dalej. Pokazujcie ludziom nasze przesłania i ostrzeżenia, co ich czeka. Może i wszystko. Zacznijcie mówić czas najwyższy, a my dokonamy reszty. Słucham. Samuelu, czy to ty jesteś tym właśnie sumeryjskim bogiem Enki, synem boga Jahwy, a Enlil? Samuel. I tutaj jestem ogromnie zaskoczony i dumny. Zostało wypowiedziane słowo Jahwe. Jestem. Jestem synem Boga Jahwe. Jest to prawdą. Jednym z pierwszych synów Boga Jahwe. Słucham. Czy słusznie kojarzę was z Enochem i Eliaszem? Słusznie tak nas kojarzysz. Ale Eliasz jest w następnej kolejności tworzonym duchem szczebla najwyższego i moim bratem. A co ze starożytną boginią o imieniu Ninkursag? Jakie są wasze relacje? Samuel. Wszyscy, których wypowiadasz, są tworzeni przez Boga Najwyższego, czyli Ojca mojego, Boga Jahwe. Samuelu Enki, w książce Patryk Geryl pisze, że w grudniu dwa tysiące dwunastego roku ma nastąpić odwrócenie biegunów ziemskich i totalna katastrofa, taka jaka była w czasach Atlantydy. Czy jest to prawdą? Samuel, niezupełnie jest to prawdą. Nie chcemy niszczyć ziemi, gdyż jest zbyt cenna. I dodatkowo Ziemia jest połączona w jednym pasie w Układzie Słonecznym z innymi planetami.
Zakłócenie tego systemu mogłoby wywołać katastrofę w kosmosie, a wcale nam na tym nie zależy, gdyż inne cywilizacje muszą się swobodnie poruszać po wszechświecie. A gdyby to nastąpiło i Ziemia by wypadła z tego układu słonecznego, powstaje kosmiczna dziura, nie do przeskoczenia dla innych cywilizacji. Dlatego, jak już wiecie, kiedy ludzie będą tacy zatwardziali, to wolimy usunąć wszystkich z Ziemi, a sama Ziemia pozostać musi. Nie, nie bądźcie tacy przerażeni, gdyż po to wybieramy już teraz ludzi, aby pozostali na Ziemi. I ci ludzie otrzymają znak życia. Ale tutaj muszę jeszcze coś powiedzieć. Skoro powstanie ogromne zniszczenie, to byłoby nieludzkie te wybrane osoby zatrzymywać i skazać na cierpienie. Lepiej tych też zabrać, a dopiero potem, kiedy Ziemia zostanie przez istoty z Oriona uporządkowana, sprowadzić je z powrotem. Samuelu, Patryk Geryl w swojej książce pisze też o ogromnym labiryncie, który podobno jest gdzieś w Egipcie, którego on szuka, który był budowany według niego trzysta sześćdziesiąt pięć lat. Czy taki labirynt istnieje? Samuel ENKI. Istnieje. Wejście do labiryntu, jak i cały właściwie labirynt poza niewielką częścią, jest zalany jeziorem. Ale labirynt istnieje. Do labiryntu, jeśli się dostaniesz, wejdziesz. Nie ma tam wody. Dopiero przykryty labirynt jest zalany wodą. Jest to jezioro Morrisa. Dziękuję. Pytanie kolejne. Mam pytanie w związku z poprzednią sesją. Powiedziałeś, że przybycie na ziemię Księcia Pokoju, czyli Chrystusa, przerwało połączenie z Orionem. Co masz na myśli? Dlaczego tak się stało? Samuel. Jest to głębszy temat. Tak zdecydowała Rada Bogów. Na tej pamiętnej radzie, która się odbyła. Otóż Rada Bogów uchwaliła, że kiedy na ziemię przyjdzie Książę Pokoju i potem odejdzie, kontakt z Orionem zostanie przerwany. Niezupełnie, bo jest nadzór cały czas, ale już nie taki bezpośredni, jaki był do czasu zero, kiedy się urodził wielki wódz, czyli wasz Jezus.
Gdybym chciał rozwinąć temat, to podejrzewam, że zastałby nas świt. Dlatego powiem w skrócie. Jezus, czyli Wielki Książę, miał być tym pierwszym zwiastunem tego, co się będzie działo. Był pierwszym prorokiem, który już zapowiadał wielkie oczyszczenie. I dlatego Rada uchwaliła taką właśnie rzecz. Pozostawimy ludzi na dwa tysiące lat sobie samym, gdyż ludzie otrzymali, jak wiesz, rozum i wolną wolę. Ale już nie był taki nadzór z planety, z drugiej ziemi, jak do momentu narodzin Jezusa. Jezus odciął tą drogę, czyli zamknął bramę. Słucham. Pytanie, czy grupa medytująca może coś zrobić, żeby pomóc w przyspieszeniu misji? Samuel. Bardzo mnie cieszy, że sprawę misji, sprawę faraona, w sprawę oczyszczania ziemi wchodzą coraz to większe grupy. Przekazuję grupie, co też następuje. Raduje się serce, gdyż się to, gdy się to słyszy, ale wobec potęgi zła i potęgi tej brudnej energii, która jest na ziemi na obecny czas, ta grupa nie jest w stanie nic zrobić. Ale to, co są w stanie zrobić, to niechaj przemawiają do serc ludzi i mówią o miłości. Mówią o tym, że będzie ta ziemia czysta. Przede wszystkim niech przekazują spokój i miłość. Ale tak jak już powiedziałem podczas spotkania, ostrożnie, ostrożnie dawkować tą miłość i przyglądać się istotom ludzkim, komu się przekazuje tę energię i komu się przekazuje tę miłość. Sami ani ziemi, ani ludzi nie uzdrowią. Taka jest prawda. Słucham. Kolejne pytanie. ENKI, jak możemy dotrzeć do serc ludzkich? ENKI. Już czasami to, co mogę powiedzieć na ten wasz, nie wasz, ale ludzkich istot upór. Ręce opadają. Tylko złoto i złoto. Jakby było to najważniejsze. Na drugiej ziemi jest to w ogóle bez znaczenia. Nawet ten, co nie ma złota, ten bardzo też dobrze żyje. A u was te pieniądze przesłoniły wszystko. To, co robicie do tej pory, jest dobre. Nawet gdybyście beczkę soli zjedli, nie jesteście w stanie tym zatwardziałym sercom serca otworzyć. Tak już było powiedziane, patrz sercem i intuicyjnie odbieraj, komu możesz pomóc.
Jeśli na swojej drodze spotkasz skamieniałe serce, zostaw taką istotę samą sobie. Może kiedyś, jak naprawdę się zacznie ogromne oczyszczanie, coś tam sobie przypomni i zacznie kiełkować. Ale póki co, na dzień dzisiejszy dobrze postępujesz i nie możemy ani tobie, ani całej reszcie narzucać zbyt dużo obowiązków, czyli dawać tyle obowiązków, że nie bylibyście w stanie tego udźwignąć. Wszystko w swoim czasie. Słucham. Kolejne pytanie. Mówiłeś, Samuelu, poprzednio, że obecne dziesiąte wcielenie jest ostatnim wcieleniem, a z drugiej strony, że jeśli ktoś w tym oczyszczaniu umrze, czyli osoba, która nie ma znaku życia, na ziemię już nie powróci. Samuel ENKI. Tak mówią słowa Biblii. Przy wielkim zmartwychwstaniu, przy wielkim oczyszczaniu będą rozliczani żywi i umarli. Umarli to ci, którzy są tam, po tamtej stronie. Będą rozliczeni. To nie jest tak, że będzie im wybaczone, gdyż to, co jest, było głoszone już od bardzo wielu, wielu lat, a zwłaszcza przez te ostatnie dwa tysiące lat. To jest tak dużo informacji, tak dużo słów popłynęło, że trudno powiedzieć którejś istocie, nawet już duchowej, Boże, ja nie słyszałem, czy Boże, ja nie wiedziałem, nie wiedziałam. Już takiej wymówki nie będzie, dlatego rozliczenie będzie i w zaświatach, i na ziemi. Słucham. Samuelu, powiedziałeś też, że istoty ludzkie były stwarzane i umieszczane na ziemi z innej planety, gdzie naprawdę powstał człowiek. W jaki sposób został stworzony? Czy historia Adama i Ewy jest prawdziwa? Samuel. Podoba mi się dzisiejsza rozmowa. Jak były stworzone istoty? Powiedzmy, dwie grupy stworzone przez samego Boga Jahwe. I te przybyły z planety znajdującej się pomiędzy Jowiszem a Marsem, bo tam też była planeta. Warunki na tej planecie były dokładnie takie same jak na waszej Ziemi. Natomiast istoty ludzkie stworzone przez samego Boga Jahwe, który stwarzał w zespół z innymi podlegającymi sobie aniołami. Tak, że kiedy sprowadzane były istoty z tamtej planety, na ziemi byli już ludzie. Ci, którzy zostali stworzeni przez samego Boga. Pytasz, jak to się mogło dziać i czy Adam i Ewa to jest mit, czy fakt? Jest to fakt, ale Nie byli jedynymi tylko istotami. Adam i Ewa, kiedy zostali stworzeni, na ziemi już były istoty inne, łącznie z tymi, którzy przybyli na ziemię. Po to stworzył Bóg tych dwoje ludzi, żeby pokazać, jak można żyć doskonale, w doskonałych warunkach. I nieprawdą jest, że Adam i Ewa nie opuszczali tego ogrodu, wręcz przeciwnie, wychodzili poza teren tego ogrodu. Pytanie kolejne, Samuelu Enki, jak to jest z waszym kontaktowaniem się z ludźmi? Odpowiedź. Osoba, czy to jest osoba, byt w ziemskiej powłoce, czy też istota, która przybyła celem przerobienia swego oczyszczenia, jest obserwowana, bo istot duchowych na ziemi kręci się ogromnie duża ilość. I jak to robimy? Otóż istota duchowa, która ma zejść na ziemię, deklaruje wstępnie, że chciałaby współpracować z nami. Wyrażamy zgodę i ta istota, która już przyodziewa się w ziemską materię, zaczyna być obserwowana od chwili urodzenia i poddawana próbom. Próbom wszelakiego rodzaju. Jeśli przez te wszystkie próby przejdzie pomyślnie, wtedy my ujawniamy się. Podstawiamy istoty, które dają znak, że jest się tą osobą powołaną. Albo podsyłamy jakąś książkę do przeczytania, albo jeśli istota ma silną psychikę, bezpośrednio się z nią kontaktujemy. I tak to się zaczyna toczyć. Ale kiedy już ta osoba czuje, że jest tą powołaną, wybraną, wtedy się próby nie kończą. Dopiero wtedy na tej drodze tej osoby pojawiają się kamienie. Jeśli tę próbę wytrzyma, wszystko wtedy już zaczyna toczyć się gładko. Także bycie z nami, czy współpracowanie z nami, to jest naprawdę ciężka praca, ale i wdzięczna praca i dająca najważniejsze, czyli życie. I na tym sobie dzisiaj zakończymy słowa przekazów. Jutro będziemy kontynuować. Przypominam Państwu, że cały czas poruszamy się jeszcze w przekazach z roku dwa tysiące trzecim, jakie od duchowego opiekuna Ziemi przez łączniczkę Lucynę Łobos otrzymali ludzie na czas wielkiego oczyszczania na ziemi. Ja ocenę jak zwykle pozostawiam Państwu, kłaniam się, dobranoc, Barbara Choroszy.